W tym roku organizatorzy Giro z firmy RCS Sport wyprzedzili konkurencję z ASO i już 17 października w Mediolańskim Teatrze ogłosili trasę przyszłorocznej edycji Giro d'Italia. Cześć, z tej strony Kacper Wośkowiak, rowery.org. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek naszej miniserii, w której omawiamy trasy wszystkich pięciu Grand Tourów, pięciu, bo bierzemy pod uwagę także Tour de France Femmes, o którym już mówiliśmy na łamach naszego kanału, a także Giro Donne. Jak w skrócie wygląda trasa Giro d'Italia? Prawie 70 km jazdy na czas, kilka szans dla sprinterów, kilka fajnych pogórkowatych etapów dla ucieczek, ale przede wszystkim to, że te największe trudności upchane są pod koniec wyścigu w trzecim tygodniu i dlatego śmiało możemy powiedzieć, że to będzie tak naprawdę taki tydzień prawdy całego wyścigu. A teraz szczegółowo omówimy sobie trasę 106. edycji Giro d'Italia. Wybrałem 8 etapów, które moim zdaniem będą kluczowe dla losów klasyfikacji generalnej. Wyścig rozpocznie 18-kilometrowa czasówka nad abruzyjskim wybrzeżem Costa del Trabocchi. Trabucco to taka stara maszyna rybacka, która jest właśnie typowa dla tego regionu. Ona kształtem przypomina takiego pająka osadzonego delikatnie nad powierzchnią wody. No i właśnie tylko w tym rejonie teraz zachowały się te konstrukcje i to bardzo, bardzo mocno wyróżnia całe wybrzeże Abruzje, właśnie te Costa del Trabocchi, gdzie rozpocznie się Giro d'Italia. To w ogóle będzie najdłuższa tego typu próba w całej historii otwierających etapów Giro d'Italia. Jeszcze nigdy nie było tak długiej czasówki na start, no i dlatego spodziewam się, że tutaj już ci najlepsi czasowcy będą mieli naprawdę spore pole do popisu, będą mogli nadrobić dużo czasu, bo tak naprawdę nie będzie tutaj żadnych trudności. Sama końcówka delikatnie się wznosi do centrum Ortony, ale nie będzie to jakieś wielkie wyzwanie, to będzie tylko kilka procent średniego nachylenia i to będzie raczej taki fragment, który po prostu pozwoli nam wyłonić pierwszego lidera klasyfikacji górskiej. A w niedzielę, na koniec pierwszego tygodnia, kolejną szansę dostaną najlepsi czasowcy Giro d'Italia. To będzie troszeczkę inna próba, troszeczkę innego typu, bo tutaj organizatorzy postawili na 30 km jazdy na czas. Nie będzie tutaj żadnych trudności, to będzie kompletnie płaska jazda na czas w regionie Emilia-Romagna. Wystartuje ta czasówka Savigliano sul Rubicone, a zakończy się w Cesenie. Będzie to po prostu płaskie 30 km, gdzie po raz kolejny będzie liczyła się generowana moc zawodników i po raz kolejny ci lepsi czasowcy, o których zaraz powiemy w analizie faworytów wyścigu będą mieli okazję nadrobić troszeczkę czasu nad tymi zawodnikami, którzy bardziej jednak wolą teren górski, który dopiero w tym wyścigu nadejdzie. W pierwszym tygodniu zobaczymy jeden górski finisz, to będzie Campo Imperatore w masywie Gran Sasso d'Italia w Abruzji. Jest to tak naprawdę kalka etapu z 2018 roku, który wygrał Simon Yates. Tam te różnice nie były jakoś bardzo duże. Najwięcej stracił Christopher Froome, który wtedy miał jeszcze ten wielki kryzys, tak naprawdę co etap tracił, dopiero na końcu odbił się i wygrał cały wyścig. Tym razem jednak nie spodziewam się, żeby chociaż tam różnica doszła do minuty, to raczej spodziewam się tych tak naprawdę tylko sekundowych różnic między zawodnikami. Osobiście liczyłem, że organizatorzy postawią na troszkę trudniejszy podjazd na metę, być może coś znanego z Tirreno Adriatico, może Terminillo, może Prati di Tivo, ale jednak postawili na znany, sprawdzony już model etapu. Będzie też w tym pierwszym tygodniu jeden trudny etap, to będzie etap numer 4, który zakończy się w Lago Laceno, wystartuje z Venosy. Tutaj w finale kolarze zmierzą się z podjazdem Colle Molella. Jest to bardzo stroma wspinaczka, no ale z racji tego, że będzie to dopiero początek wyścigu, raczej nie spodziewam się większych różnic. Tu też raczej spodziewam się po prostu defensywnej jazdy między najlepszymi faworytami, między tymi faworytami do klasyfikacji generalnej. O drugim tygodniu wyścigu na pewno powiemy trochę mniej, bo zaczyna się od tak naprawdę trzech takich pagórkowato-sprinterskich etapów. Dużo będzie zależało od tego po prostu, którzy sprinterzy jeszcze do tego czasu przetrwają i którzy zawodnicy po prostu wytrzymają trudności na poszczególnych etapach, a z racji tego, że wybiera się tu chociażby Mads Pedersen czy Jasper Stuyven, no to ci tacy lepsi wspinacze teoretycznie wśród tych szybkich kolarzy mogą po prostu chcieć zgubić swoją konkurencję. A zabawa zacznie się dopiero 19 maja na 13 etapie, który poprowadzi z Borgofranco di Ivrea do Szwajcarii, na Crans Montana. Zawodnicy tutaj zmierzą się z Cima Coppi, czyli podjazdem położonym najwyżej nad poziomem morza. To będzie Col du Grand Saint Bernard, Święty Bernard, Wielki Święty Bernard. Bardzo długa wspinaczka, chyba na ponad godzinę jazdy. Potem mamy jeszcze jeden podjazd już na granicy na Szwajcarii i Włoch, Croix de Cuer i finisz w Crans Montanie. To będzie aż 208 km, dużo przewyższeń, trudne góry powyżej 2000 metrów nad poziomem morza, trudna też wspinaczka końcowa do Crans Montany. Natomiast z racji tego, że między podjazdem Croix de Coeur a Crans Montaną mamy jeszcze taki fragment doliny, to może spowodować, że zawodnicy będą bali się zaryzykować. To będzie ponad 30 km jazdy w dolinie po płaskim tak naprawdę terenie i najprawdopodobniej dlatego wszystkie akcje tutaj mogą wyhamować, choć sam etap dostał od organizatorów aż 5 gwiazdek trudności.
Jest naprawdę trudny. No, San Bernard to naprawdę długi podjazd, to jest godzina wspinaczki, godzina wysiłku. No i tak naprawdę tu w tym momencie zawodnicy muszą już być w najwyższej formie. Tutaj ten pik formy musi nadejść, bo jeśli na taki etap wjadą jeszcze nieprzygotowani, to mogą ponieść naprawdę grube minuty straty, ale nie spodziewam się, że to będzie etap decydujący o losach klasyfikacji generalnej. I tak naprawdę tych trudności w tym pierwszym tygodniu nie ma jakoś dużo, bo etap niedzielny poprowadzi Sergeno do Bergamo. Miała to być taka, że tak powiem, kopia wyścigu Il Lombardia, ale tego kopii nie ma. To miała być kopia tej edycji zakończonej zwycięstwem Tadeja Pogačara po finiszu z Fausto Masnadą, kiedy obydwaj panowie mierzyli się z trudnym podjazdem Passo di Ganda. No, nie ma tego podjazdu. Ostatnią wspinaczką będzie Valpiana z racji tego, że no, nie ma tak dużo tych wspinaczek, jakich myślałem. Myślałem, że to będzie to w ogóle z takim potencjałem jak tegoroczny Turyn, gdzie ten etap oglądał się rewelacyjnie, to chyba w ogóle najlepszy etap całego Giro d'Italia, może obok tych ostatnich 5 km Passo Fedaia na przedostatnim etapie. Natomiast no, spodziewałem się tutaj czegoś lepszego, organizatorzy dali nam taki po prostu etap pogórkowaty. Być może będą tu jakieś akcje, być może faworyci zostaną sami na którymś momencie tego etapu, ale nie spodziewam się tutaj, że jakoś się klasyfikacja generalna mocno wywróci, tym bardziej, że za chwilę nadejdzie ten tydzień prawdy. No więc tak, tydzień prawdy zaczynamy od bardzo trudnego etapu, pięciogwiazdkowego etapu startującego z Sabbio Chiese i zakończonego na Monte Bondone. Po drodze kolarze zmierzą się aż z pięcioma premiami górskimi, w tym Passo di Santa Barbara, Passo Bordala, Matassone i Serrada przed finałowym podjazdem na Monte Bondone, który liczy sobie aż 21 km o średnim nachyleniu 6,7%. Tu będą także te takie stromsze fragmenty około 15%. Będzie to naprawdę trudny podjazd, trudny w ogóle cały etap, który skondensowany jest w tej drugiej części, bo ten początek, te pierwsze około 60-70 km jest płaskie, a sam etap liczy aż 200 km. No i spodziewam się tutaj po dniu przerwy, tym bardziej po dniu przerwy, że tutaj po prostu pójdą już pierwsze akcje faworytów i tutaj możemy się spodziewać naprawdę świetnej i ciekawej walki między głównymi tenorami, głównymi aktorami tego majowego widowiska. Potem będziemy mieć dzień tak naprawdę odpoczynkowy, bo etap poprowadzi tak naprawdę w dół. No i przyjdzie nam bardzo interesujący, ciekawy etap z Oderzo i zakończony na Zoldo Alto, czterogwiazdkowy etap z bardzo trudnym finiszem, z podjazdem Koi i już samym wjazdem na Val di Zoldo. Jest on krótki, bo ma tylko 160 km, ale z racji tego, że ta końcówka no tutaj osiąga nachylenie prawie 10%, ten podjazd Koi 6 km 9,7%, Może się wydarzyć naprawdę sporo, to będzie takie wejście do tego finałowego tryptyku, pierwsze otwierające skrzydło tryptyku. Myślę, że bardzo ciekawe, ale jednak chyba wszyscy czekają na etap piątkowy. Etap, który zakończy się na podjeździe Tre Cime di Lavaredo, to będzie królewski etap całego wyścigu. 182 km, 5 górskich premii, 5 naprawdę bardzo znanych premii górskich, bardzo trudnych. No mówię, to jest królewski etap, tutaj nie ma już ucieczki, tutaj trzeba być w najlepszej formie, tutaj na pewno pójdą ataki. Mimo tego, że zaraz będziemy mieć czasówkę na Monte Lussari, to wątpię, żeby ktoś bał się tej czasówki, patrząc na profil etapu 19, który po prostu aż przeraża, to wygląda jak zęby takiego rekina, a podjazdy na trasie to Passo Campolongo, Passo Valparola, Passo Giau, czyli podjazd, na którym w 2021 roku atakował Eganito Bernale w tej mgle, w tym zawirowaniu, kiedy nie było tak naprawdę nic widać. Następnie Passo Tre Croci, no i wjazd już na Tre Cime di Lavaredo. Bardzo strome te podjazdy są, to nie są podjazdy takie alpejskie, czyli powiedzmy tam 10-15 km 5%, ale to będą naprawdę giganty z potężnym nachyleniem, bo Passo Giau ma prawie 10 km i 9,3% średniego nachylenia, a już sam finałowy podjazd liczy sobie 7,2 km o średnim nachyleniu 7,6%. Duże wyzwanie dla zawodników, no i świetny, świetny królewski etap, na to chyba wszyscy będą czekać i myślę, że tutaj przez to, że mamy te Passo Giau wcześniej, że Passo Valparole, to raczej ta walka nie ograniczy się do ostatnich kilometrów czy Tre Cime di Lavaredo, ale raczej już zawodnicy będą chcieli właśnie ruszyć troszeczkę wcześniej na ten etap. Jestem naprawdę podjarany. Myślę, że to jest świetne, świetne drugie skrzydło tryptyku, bo tym trzecim skrzydłem tryptyku będzie ostatnia na rocznej edycji Giro czasówka. Ostatni akt wyścigu zabierze kolarzy na nieodkryty dotąd szczyt Monte Lussari. To będzie taka hybrydowa czasówka, liczy 18,6 km, z czego 11 to płaski dojazd z Tarvisio, a reszta to po prostu podjazd na Monte Lussari. Mówiło się o tym, że tego podjazdu zawodnicy nie są w stanie pokonać na rowerach. Wątpię, że ktoś będzie jechał go na kozie czasowej. Myślę, że będzie zmiana tutaj oczywiście u podnóża zmiana po prostu rowerów przy tym pomiarze czasu. Sam podjazd Monte Lussari liczy sobie 7,3 km o średnim nachyleniu 12,1%. Także jest to niesamowite wyzwanie, ale to nie jest taka klasyczna górska czasówka, bo klasyczna górska czasówka raczej nam się kojarzy z takimi bardziej, jak to się mówi, regularnymi podjazdami. Natomiast ten podjazd jest niesamowicie stromy, to będzie naprawdę potężne wyzwanie. Zawodnicy już zmęczeni, nogi zmęczone. Też na pewno będą się tutaj mordować sprinterzy, bo będą wiedzieli, że przecież ostatni etap w Rzymie będzie dla nich dedykowany. Będą mogli tutaj, musieli ten etap specjalnie pokonać, żeby dostać się na tą ostatnią swoją szansę, kiedy już nikt im nie będzie zawracał głowy jakimiś podjazdami. Więc możemy tu oglądać i ciekawą walkę o być może nawet jeszcze pierwsze miejsce, bo sytuacja nie będzie rozstrzygnięta, ale też myślę, że będzie fajna walka o to, kto w wyścigu się jeszcze utrzyma, bo może to być naprawdę spore wyzwanie dla tych masywnych kolarzy.
Z racji tego, że wstrzymaliśmy się z publikacją tego odcinka, to poznaliśmy już nazwiska pierwszych liderów, którzy za swój cel sezonu obrali Giro d'Italia. Głównym faworytem i największą gwiazdą wyścigu będzie Remco Evenepoel. Mistrz świata potwierdził udział za pośrednictwem mediów społecznościowych. W krótkim filmiku Belg przywitał się z fanami i przekazał im kilka słów. No jego wybór jest w pełni uzasadniony. Organizatorzy Tour de France w tym roku bardzo mocno ucięli kilometry jazdy indywidualnej na czas, ograniczyli wyścig tak naprawdę do jednej takiej hybrydowej górskiej czasówki, bardziej górskiej niż hybrydowej. No i tak naprawdę pozbawiając szans co lepszych czasowców pokazania się, zdobycia przewagi nad góralami na płaskich czasówkach. Dlatego nie dziwi się, że Remco Evenepoel być może rozmyślał nad Tour de France, ale jednak zdecydował się ostatecznie na start w Giro d'Italia, gdzie tutaj widać, że RCS pomyślał troszeczkę o tym, że mistrz świata będzie chciał wykorzystać jedną ze swoich największych broni, czyli oczywiście świetną jazdę na czas. No i postawili mu tak naprawdę kapitalne warunki, bo to jest prawie 50 km płaskiej jazdy na czas w pierwszym tygodniu wyścigu, gdzie mamy dwie czasówki, jedna 18, druga 33 km, o czym już mówiłem wcześniej w poprzedniej sekcji, w której omawialiśmy sobie trasę wyścigu. No i ta hybrydowa czasówka na Monte Lussari. No i tutaj Remco będzie miał gdzie, że tak powiem, zdobywać przewagę nad swoimi przeciwnikami, a w górach będzie musiał udowodnić, że jest gotowy na takie, że tak powiem, większe wyzwania niż podczas hiszpańskiej Vuelty, że jest gotowy na jazdę naprawdę w wysokich górach, na trudnych szczytach, że jest gotowy przetrwać, że tak powiem, te narastające zmęczenie, no bo wiemy, że oczywiście Giro d'Italia jest skonstruowane troszeczkę inaczej niż Vuelta. Tutaj te pierwsze tak naprawdę 12-13 etapów często to jest tylko taka przygrywka przed tym, co będzie potem i tak samo wygląda to w tym roku. Mamy czasówki, oczywiście tutaj będą ci czasowcy zyskiwać, no ale tak naprawdę danie główne nadejdzie dopiero w trzecim weekendzie wyścigu, no i potem już w trzecim tygodniu i tak naprawdę to będzie ten tytułowy tydzień prawdy. Niemiecka ekipa Bora Hansgrohe zdecydowała się na taki hybrydowy system liderów. Tym głównym będzie Aleksandr Własow. Własow ma za sobą bardzo, bardzo udany sezon i świetny tak naprawdę Tour de France, gdzie zajął 5. miejsce, no ale przecież on kilka tygodni, a w zasadzie chyba 2 tygodnie przed wyścigiem musiał wycofać się z Tour de Suisse właśnie przez chorobę, przez złapanie koronawirusa. Tam miał duże szanse na wygraną, no ale zrezygnował właśnie z myślą o Tour de France, gdzie też w pierwszym tygodniu zaliczył bardzo nieprzyjemny upadek i potem Im dalej wyścig trwał, tym Własow zyskiwał i pokazał, że być może w przyszłości będzie liczącym się Grand Tourowcem. Oczywiście nie jest tu w pierwszym rzędzie liderów, no, ale należy na niego zwrócić uwagę. Myślę, że jeszcze poprawi jazdę na czas właśnie z myślą o tym Giro d'Italia. No ale wreszcie zobaczymy go w takich trudnych górskich próbach, gdzie te trudności będą się nawarstwiać i zobaczymy, czy będzie potrafił zabrać się z najlepszymi góralami, czy nadal będzie lepszy w wyścigach tygodniowych, tych wyścigach przygotowawczych do Giro d'Italia. Na tym drugim mówiłem o hybrydowym systemie liderowania w Borze, tym drugim takim liderem, który nie będzie tak naprawdę papierowym liderem, to Niemiec Lennard Kämna, który ma za zadanie po prostu jechać na generalkę, dopóki będzie tylko miał taką możliwość, dopóki będzie w pełni formy, będzie w pełni sił, nie straci gdzieś czasu, no to ma stanowić ten taki drugi nóż w Borze i zawodnika, który będzie miał tą szansę dla siebie. No, skład Bory tak naprawdę poznaliśmy praktycznie cały, bo na popularnych serwisach, gdzie są listy startowe wyścigów, no mamy szeroki skład ekipy, która na Giro d'Italia przyjedzie właśnie nastawiona na walkę w klasyfikacji generalnej, bez sprinterów, bez szybkich kolarzy, bez łowców etapów, ale właśnie z myślą o generalce. Ekipa Bahrain Victorious wyśle do Włoch dwóch kolarzy, którzy obrazili się na Tour de France. Jack Haig po dwóch DNF-ach we Francji i bardzo dobrym trzecim miejscu na hiszpańskiej Vuelcie w 2021 roku po raz pierwszy będzie liderem swojego zespołu na Giro d'Italia. Wcześniej ten wyścig jechał kilkukrotnie w barwach Oriki Mitcheltonu, to ten sam zespół, australijski zespół. Tam liderem jego zespołu był przeważnie Simon Yates i on tych szans dla siebie nie miał zbyt wiele. Teraz będzie miał okazję zmierzyć się z trudnościami włoskich podjazdów. Natomiast wydaje mi się, że w lepszej sytuacji w duecie jest Damiano Caruso. On też Jacka Haiga pokonał w takiej przed Tour de France'owej walce w tym roku, kiedy on zajął czwarte miejsce na kryterium do Dauphiné, a Jack Haig dopiero piąte. Natomiast Caruso lepiej na pewno wypadnie na czasówkach. Haig nie jest w tym mistrzem. Dwa sezony temu czytałem wywiad z nim, że będzie starał się poprawiać jazdę na czas. To się nie stało, nie widać u niego takiego jakiegoś wielkiego progresu, więc wątpię, żeby nagle wyskoczył tutaj na tych płaskich czasówkach, próbował się zbliżyć chociażby do Własowa czy do Evenepoela, o których wcześniej mówiliśmy. Natomiast myślę, że ten duet zawodników z Bahrajnu może być naprawdę bardzo mocny, tym bardziej, że Bahrajn w ostatnich sezonach pokazał, że w wielkich turach potrafi jeździć bardzo, bardzo skutecznie. Natomiast w barwach Treka zobaczymy duet znakomitych klasykowców nastawionych na łowienie etapów. Mads Pedersen postara się skompletować kolarskiego hat-tricka, czyli wygrać przynajmniej jeden etap każdego z trzech wielkich turów. Jeśli dokona tego w maju, zostanie jednym z najszybszych zawodników w historii, być może nawet najszybszym, bo wygrywanie zaczął dopiero 15 lipca Tour de France, potem wygrał także jeszcze trzy etapy Vuelty i koszulkę najlepszego sprintera, dlatego też myślę, że tym razem ta cyklamenowa koszulka najlepszego sprintera Giro d'Italia będzie takim jego celem pobocznym.
Natomiast zwycięzca Mediolan Sanremo Jasper Stuyven będzie asystował koledze, a przy okazji poszuka jakiegoś etapu dla siebie. Jest tych takich pagórkowatych etapów kilka i myślę, że tam na pewno Belga będziemy oglądać. Natomiast w jego przypadku on już dawno nie wygrał etapu na Wielkim Tourze, to był ostatni raz podczas Vuelty, chyba w 2017 roku. Wtedy był kolarzem zupełnie anonimowym, dopiero wchodził tak naprawdę do tego zawodowego peletonu. Teraz już jest zawodnikiem o uznanej renomie, wygrywającym bardzo poważne wyścigi i myślę, że ten cel w postaci jednego etapu, no to jest taki mus w jego wykonaniu. No, swój udział w Giro d'Italia potwierdzili także m.in. João Almeida, Warren Barguil, Filippo Ganna, Bob Jungels, Thibaut Pinot, Elia Viviani, czy na przykład Geraint Thomas, jeden z też z takich faworytów w wyścigu, który wrzucił na Twittera zdjęcie z pizzą z ananasem, czym troszeczkę podkręcił atmosferę wśród włoskich kibiców, którzy tej pizzy z ananasem chyba raczej nie akceptują. No i tym takim śmiesznym akcentem dziękuję Wam bardzo serdecznie dzisiaj za uwagę. Zapraszam i zachęcam do subskrybowania naszego kanału, dodania nam łapki w górę, jeśli ten odcinek Wam się spodobał. Dzięki, cześć i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Mówił dla Was oczywiście Kacper Wośkowiak, rowery.org.